Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i witam was w moim łóżku. Nie mogę ostatnio tak spać, bo jestem podekscytowana wszystkim, co się dzieje na internecie, także dodajmy światło. Się budzę ostatnio codziennie wcześnie, bo jestem podekscytowana i mam dużo pomysłów na filmiki i mi to tak do głowy przychodzi bardzo. I później się budzę i już nie mogę. Ojej. Wracajcie. No to tak dzisiaj też już się obudziłam obudziłam się tak z pół godziny temu i drzemałam, myśląc o filmiku, bo będę robić włosy. Tak myślę, tyle obiecywałam. Pofarbuję włosy. Chodźcie, zrobimy kawę, bo nie da się bez kawy po prostu. Także... A, pochmurno dzisiaj jest. Idziemy robić kawunię. Przyszły psy. Przyszły psy, a Ross przygotuje nam kawę dzisiaj, także musimy czekać na kawę, ale Ross zawsze robi dobre kawy, warto czekać, także poczekajmy na tą kawę. Uff. Bardzo, bardzo jeszcze raz Wam dziękuję za to, że jesteście. Mój Boże, jak dużo. Chyba 37, 38 tysięcy osób się pojawiło. Dobrze, dziękuję. Bardzo się cieszę. To jest przemiłe, przemiłe. Dlatego postaram się kontynuować to wszystko, co robimy do tej pory.
O nie, lizał sobie jaja i mnie. <laughs> Tak jak wspomniałam na początku jeszcze, będę farbować sobie włosy, to tym razem już zrobię wideo, bo to jest, za każdym razem Wam obiecywałam, ale patrzcie, jak wyblakły. Z różu, ostrego różu, do takiego jakby w pomarańcz, w taką brzoskwinkę. Także należy to teraz zmienić też. Idź, idź sobie. O, następny. Thank you, Edgar. Thank you. So kind today. Thank you. Powiem wam, wczoraj też byliśmy na spacerze z Rossem. Poszliśmy na... To mnie denerwuje. To, czekajcie. Lepiej. Poszliśmy na spacer sobie na Calton Hill. I ten Calton Hill to jest takie wzgórze. Tam są bardzo ładne widoki, ale nie kręciłam w ogóle żadnych filmów, bo pomyślałam, że tak fajnie sobie posiedzieć we dwójkę, wiecie. Wzięliśmy termos z herbatą, wzięliśmy ciastka i po prostu usiedliśmy, patrzyliśmy na widoki, na ludzi, bez żadnego takiego zmuszania się do kręcenia, że o, tutaj trzeba coś nakręcić, tu powiedzieć, zrobić vloga. Nie, to był po prostu nasz dzień, było bardzo ładnie, słonecznie, cieplutko i tak fajnie. 3 godziny nas w domu nie było. Wróciliśmy i jeszcze później Ross zrobił burgery na kolację. I ja tak, o nie, nie, burgery, ale skusiłam się i nie jadłam burgera, nie wiem, od grudnia? Jakoś dużo miesięcy i to było przepyszne. To mięso było takie soczyste, jeszcze tam były ogórki, ser i tak. <gasps> I frytki kupiliśmy takie, wiecie, te grubaśne, takie grube frytki, nie takie jak z McDonalda, ale takie, matko. To też nic nie kręciłam, bo mówię, co będę kręcić, jak jem, ale dobre, to możecie zazdrościć, jak wam mówię.
Peter.
Dostawa ciastek przyszła, będą do kawy. Thank you.
Okay.
Kawa.
Have you finished your breakfast, Walter? Come on.
Kawa do... Walter nie skończył śniadania, słyszę. Co za pies. Przygotowania do wygodności.
Oh.
Ross.
Okay.
Dzielenie się herbatnikami. Nie z tobą.
Again.
Takie rzeczy się wydarzyły, czyli niezbyt ciekawe. Wam dam więcej Rossa, poczekajcie. Tak będzie. O nie, skrzywił się Ross. Musi zostać tak. Ross! Hello!
Oh.
No i słuchajcie, z nowości jeszcze jedna rzecz, o której nie wspominałam, bo tak nie chciałam zapeszać, ale chyba już jest wszystko ok i już wiadomo, że wyjdzie. Zapisałam się na kurs języka migowego. Zapisałam się już na taki kurs 2 lata temu, ale zmienili daty i mi nie pasowało i nie mogłam iść. I teraz znowu ten kurs się pojawił i zapisałam się i na razie wygląda na to, że mnie przyjęli, wszystko będzie ok, zapłaciłam zaliczkę i zaczyna się w sierpniu. Calm down. Psy szaleją. Zaczyna się w sierpniu, także będę się uczyć 20 tygodni trwa ten kurs i to będzie dla początkujących. A później mogę iść na drugi level i na trzeci level i po trzecim levelu chyba nawet mogę już pracę zacząć szukać. Ale to jest strasznie długa droga. W ogóle nie wiadomo, czy mi to wyjdzie i to też język migowy nie jest językiem międzynarodowym. Język migowy nie jest językiem... Język migowy nie jest językiem międzynarodowym, więc będę się uczyć brytyjskiego języka migowego, także jak przyjadę do Polski, to i tak się z głuchymi nie dogadam. Ale najlepsze jest to, że też Anglijczyk nie dogada się z Amerykaninem po migowemu. Jest zupełnie inny język amerykański migowy od tego angielskiego. Głupie. No ale co, taką mam ochotę poznać coś nowego, rozwinąć się i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale jestem dosyć podekscytowana. Oglądaliśmy wczoraj na projektorze Staroć Devil Rides Out. I już to widziałam wcześniej, ale nie pamiętam. To jest z Christopherem Lee. Więc oglądaliśmy to dlatego, że wczoraj w ten dzień, w 1968 roku, ten film został wypuszczony. I nie jest to żadna rocznica, tylko to był ten konkretny dzień i postanowiliśmy obejrzeć i przypomnieć sobie ten film. I strasznie mi się podoba, bo to jest taki 68 rok i to jeszcze jest w tych studiach kręcone. Wiecie, jak są te stare filmy takie studyjne i one mają taki klimat, taki trochę bajkowy, taki i mi się to strasznie podoba. Ja lubię takie I naprawdę dobra zabawa. I Christopher Lee gra tam dobrego. On najczęściej gra złych, a tu gra dobrego. Miał takie wąsiki śmieszne. O, to oglądaliśmy. Ross musiał się pochwalić ze swojej kolekcji. Także pokażę, bo on jest zawsze bardzo dumny ze swoich płyt i swoich filmów DVD. To specjalnie poszedł i przyniósł. Christopher Lee w wąsiku. Dodatkowych planów na dzisiaj nie mamy żadnych, oprócz tych włosów, które mam zamiar zrobić, bo to mówię, trzeba wyglądać bardziej różowo. Nie, no dobrze się czuję. W ogóle te opinie oczywiście, że stara baba z różowymi włosami, to mnie zawsze rozwala. Ale słuchajcie, gdzie jest napisane, że w jakimś wieku trzeba przestać być sobą? Wczoraj, ja nie wiem, w Polsce jeszcze jest inaczej. Tutaj naprawdę mają ludzie swój styl bez względu na wiek. I wczoraj szliśmy i zaczepiły nas dwie kobiety, chyba lesbijki, bardzo sympatyczne, i o psach rozmawiały. I słuchajcie, jedna z tych pań była taka, bardziej bym powiedziała w hipisowskim stylu, takie wiecie, farbowana koszulka, dużo naszyjników, takie sandały miała, ale ogólnie miała to było szczere, miała po prostu swój styl i była już taka dobrze po 40. Później szłam i patrzę, taka dziewczyna młoda idzie, tu taka spódnica z takim rozpierdakiem z boku, trampki takie też takie farbowane, taka kurtka jeansowa z postrzępionymi rękawami. Patrzę, młoda dziewczyna, ona się odwraca też po 40. I mówię, jak super, że ludzie mają swój styl i się w tym nie wiecie, mimo wieku nie przestają być sobą. A nie ma nigdzie zasady, że o, przekroczyłeś 25 lat, przekroczyłeś 30, zacznij nosić szare kolory, brązy i wszystko stonowane, spódniczki ołówkowe i wszystko musi być cacy. Kto tak powiedział? Gdzie to jest napisane? No przestańcie. Sami jesteście młodzi, zastanówcie się, jakby to było, gdyby nagle wam ktoś kazał nie być sobą. Nie może tak być, bądźcie otwarci, no kurde, bycie sobą jest najważniejsze w życiu. Po co się tak dostosowywać do społeczeństwa, skoro naprawdę można być sobą i przynajmniej za granicą nikt za to nie krytykuje, a jeżeli w Polsce krytykują, to znaczy, że jeszcze to jest zacofane, więc my, ludzie młodzi, wy, bo ja mówię, stara, nie bądźcie zacofani, starajcie się być sobą i nie zatraćcie się w tym. Bardzo mnie to boli, że nie chcecie być sobą. Bądźcie sobą po 30.
Nie, nie, nie puściłam bąka, po prostu się wietrzę. Powiem wam, że jest duszno, duszno, a nie chcę otwierać okna, żeby mewy mamy. Mamy tyle mew tutaj, no i teraz jaja naskładały. Już się nawet pisklaki wykluły, widziałam na dachach, ale przez to, wiecie, tak skrzeczą. I do tego, jak wychodzimy tutaj do ogródka, to chcą psy atakować, tak nurkują te mewy nisko nad głowami. Raz mi przeleciała tak nisko, że naprawdę się wystraszyłam, jak w ptakach Hitchcocka. Zobaczcie, jak mi teraz idzie mowa, naprawdę. Kawa to jest, działa na mnie jak, kurczę, nie wiem co, jak kawa. <laughs> What?
I don't know what you're saying. <laughs>
Ross nie zna języka polskiego. I dla niego to brzmi bardzo, bardzo dziwnie. I on czasem się śmieje z tego, jak ja mówię, i próbuje naśladować język polski i jego takim zdaniem, które on zawsze mówi, jak słyszy język polski, to jest psznasz niż nasz. Psznasz niż nasz. On tak słyszy język polski. Psznasz niż nasz. A poza tym jeszcze wam pokażę, bo chyba nie miałam nigdy tej podomki. Taki jakby, jak to powiedzieć, szlafroczek, ale taki krótszy, taka podomka i to nie jest puchate, to jest bawełna. Takie, nie wiem, kobiece, ale nie są właśnie takie, nie są takie Barbie, takie bardziej boho może? Może takie boho? No nie liż mu. Walter liże mu penisa często, ja nie wiem czemu. Czy wiecie, dlaczego psy liżą sobie penisy nawzajem? Czy się oczyszczają? Czy to jest symbol jakiejś dominacji, czy czego? Jeżeli wiecie, dajcie znać, bo robią to. Przesyłam wam w takim razie. Uwaga, przygotuję się. Buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia i wszystkiego dobrego, a także... Nie, nic więcej wam nie życzę, bo tyle wam wystarczy. Całusy, buziaki, uściski, udany tydzień to wam potąd, potąd pozytywnej energii, naprawdę. Na tydzień wystarczy. Pozytywnie się trzymajcie, wszystko będzie dobrze, nie martwcie się, zobaczymy się niedługo. Edgar, pożegnaj się z państwem. Czekajcie, czekajcie. Łapa. Pa!